No witam na kanale Ograć Bukmachera. Na początek, jak zwykle, trochę o promocjach dla nowych graczy Forbet. I tak, mamy grę bez podatku przez pierwsze dwa tygodnie. Dodatkowo przy pierwszej wpłacie macie do dwóch tysięcy w formie bonusu i przy drugiej wpłacie do dwustu złotych jako maxi zysk. Co to jest maxi zysk? To jest promocja Forbet właśnie dla nowych graczy, ale nie tylko, bo często jest weekendy i najwyższe ligi rozrywkowe. To jest taka promocja, że jeżeli kupon okaże się wygrany, wówczas macie podwajoną wygraną. Bardzo fajna promocja. Radzę skorzystać, jeżeli ktoś nie ma konta. Link do rejestracji do Forbet będzie w komentarzu pod filmem. A teraz przejdźmy do typów i analiz na dziś.
Witam i zapraszam na film. Oczywiście zaczynamy od konkursu o pięćdziesiąt złotych od Forbet, tak jak przystało w niedzielę. Trzeba wytypować dokładny wynik minuty pierwszej bramki w spotkaniu Manchester City Tottenham. Wygra pierwsza osoba, która trafi dokładny wynik i będzie najbliżej pierwszej minuty bramki. Wszystko oczywiście wpisujcie w komentarzach pod filmem. Do tego dodawajcie login od Forbet, tyle w ramach konkursu. A my lecimy do kuponów na dziś. Wczoraj bardzo nam pięknie poszła progresja. Lech Poznań wygrał, wymęczył to spotkanie. Bodajże w osiemdziesiątej siódmej padła ta bramka zwycięska dla Lecha, także super progresja wygrana ze stu złotych. Także szybko i lecimy znowu od pięćdziesięciu złotych progresję. Mam nadzieję, że znowu będzie na plus. A taśma, no niestety wczoraj jeden mecz odwołali, także Bayern Monachium nie zagrał, a dwa spotkania w lidze angielskiej, no niestety okazał się wtopą. Ale taśma to jest taka zabawa, że możecie coś, jakiegoś typa stąd wybrać, bo przeważnie ponad połowa wchodzi, no wczoraj typowo połowa weszła, także słabiutko. No ale cóż, lecimy dalej, miejmy nadzieję, że dzisiaj będzie lepiej. Lecimy z progresją i spotkanie mamy tutaj Manchester City, Tottenham, także konkursowe dzisiejsze. Myślę, że Tottenham nie przegra dwoma bramkami. No to jest top w lidze angielskiej, w tym sezonie bardzo dobrze grają, a Manchester City z faworytami, znaczy, przepraszam, jeżeli grają jak równy z równym, bo tak naprawdę to nie ma faworytu dla mnie, tyle, że Manchester City gra u siebie, to mają ciężkie te przeprawy. Albo przegrywają, albo remisują, tak jak ostatnio z Liverpoolem, z Arsenalem przegrali. Także no tutaj myślę, że City będzie się męczyć. Jak wygra, to jedną bramką, nie dwoma. I taśma weekendu. Leverkusen, Borussia Dortmund. Liczę, że Borussia Dortmund strzeli gola. Bardzo duży kurs jest na Borussię Dortmund, po prawie pięć. Barcelona, Atletico Madryt. Myślę, że tutaj po prostu Barcelona tego nie przegra. Ale jeżeli będzie remis, to mamy zwrot, bo po prostu tutaj wybrałem typ Barcelona, a remis mamy zwrot. I kolejne spotkanie Napoli Inter. Nieraz gram Ligę Włoską. Jak jest mecz na szczycie, to czterech bramek nie ma i myślę, że tutaj też będzie under trzy i pół. Inter jest najlepszą defensywą w lidze i traci bardzo mało bramek, bodajże pół bramki na spotkanie, także bardzo mało.
Kolejne spotkanie Moreirense, Benfica, no nie może być inaczej, Benfica, nieważne czy wyjazd, czy u siebie, po prostu trzy punkty dla nich moim zdaniem. I ostatnie spotkanie Nijmegen i obudzony w tym sezonie Ajax, który początek sezonu fatalny, ale już teraz grają coraz lepiej i moim zdaniem po prostu wygrają z Nijmegen, mimo że to jest wyjazd. Męczą się, tracą dużo bramek, chodzi mi o Ajax, ale po prostu już teraz grają bardzo dobrze, zgrali się ci młodzi zawodnicy i moim zdaniem tutaj wygrają. Tyle na dziś, bierzcie udział w konkursie, widzimy się w sobotę, a ci co wygrają w sobotę i niedzielę teraz, oczywiście w następnym tygodniu otrzymają bonusy. Widzimy się w następnym tygodniu. Trzymajcie się, cześć.